Cześć, trzeci i po raz trzeci tutaj już opływam tą wodę. Kurde, do tej pory nic nie złowiłem, ani jednej ryby. Oprócz roślin to nic na wędce nie było. Trochę jestem zawiedziony. Tyle tylko, że w pogodę trafiłem, przyznajcie. Kurde, idealno. Pięknie dobrana, idealnie, idealnie dobrana pogoda. No, ale szczupaka jak nie było, tak nie ma. Nie wiem, co się stało. Tutaj zawsze były i zawsze na trolling się udawało coś złowić. Dzisiaj lipa, ale jeszcze raz tam i z powrotem popłynę. I potem już płynę na górki tam bliżej tego swojego slipu, w którym spuszczam, no, woduję wodę, woduję ponton. A teraz zobaczymy co w tą stronę i z powrotem jeszcze raz, bo to już trzeci raz płynę. I trzeci raz z nadzieją. Ręka mnie boli, bo kurde. Powiem tak, wiecie, jestem troszkę zaskoczony, bo woblery mam takie schodzące na jakieś 4-5 metrów nawet. Nawet. Trochę za głęboko mi schodzą te moje woblery. I ciągam się, ciągle jestem pod dnie mi tutaj szarpią. Myślałem, że będzie inaczej. A to jednak ta woda, której nie ma, czyli to, co wyparowało w ciągu tej suszy, to sprawiło, że te pół metra, które jest mi tutaj potrzebne do tego, żeby moje woblerki pracowały tak, jak pracowały na wiosnę, żeby pracowały tak i teraz. Teraz jest troszkę jak gdyby za płytko tutaj. Ale pływam, pływam, już Wam pokazuję oczywiście jak najbardziej krajobraz. Tak, o, palcem zasłoniłem to, dobry ze mnie ten kamerzysta. Wędeczka chodzi i to ładnie. Tutaj druga czeka na wymianę w razie coś. I ja sobie tutaj, o, pływam, wiaterek czasami powiewa, czasami nie powiewa. A ja jestem pan na włościach, normalnie sobie siedzę tutaj dzisiaj. Wygodnie się rozsiadłem w fotelu. Tak, w fotelu. Będziecie widzieć niedługo na filmie, bo mówiłem, że się czymś pochwalę, to się pochwalę, ale to nie dzisiaj. <laughs> Na pontonie coś przybyło. I oby przybyło coś żywego jeszcze na pontonie. Ja jestem żywy, ale oprócz mnie, żeby coś żywego przypłynęło, żeby coś uderzyło w tą wędkę, bo dzisiaj na razie nic. Ale powiem wam tak, kit tam z tymi rybami, no nie biorą, to nie biorą, nie pierwszy to raz, tak?
Ważne, że mi się udało trafić z pogodą, bo to jest coś rewelacyjnego, co mi się udało dzisiaj. Do tej pory to miałem zawsze jakiegoś takiego pecha i ostatnio mnie ciągle lało i lało i lało, aż w końcu dzisiaj się wybrałem, trafiłem, wypatrzyłem sobie tą pogodę na różnych tych portalach, które prognozują pogodę. No i się udało. Jesteś żywy, jeszcze... Kurwa, nie widzę w tych okularach. Jeszcze tylko przed... Nie doczytam tego. Kiedy ryby w południe się łapie? Od zawsze! Od zawsze! Ryby zawsze się łapie w południe. Ja największe ryby łapię zawsze w południe. I tutaj zawsze miałem w południe brania. Chłopie, to tylko są mity, że biorą rano. Uwierz mi. Ryba jak bierze, to bierze w każdą godzinę. Tam nie ma, że boli. Się tak ludzie nauczyli, że muszą być rano na rybach, bo rano biorą. Owszem, biorą, ale w południe też biorą. Zresztą ja jestem na szczupakach. Szczupaki to mają w nosie wszystkie te ranne i wieczorne godziny, tak prawdę mówiąc. Nieraz tutaj w bardzo dużym słońcu w południe mi się udaje coś tam dorwać. Także te wszystkie mity zostawiamy gdzieś z boku. Ja wam pokażę, gdzie jestem. O, tak to wygląda, żeby mi się komórka nie spadła do jeziora i nie została tu na wieki. No a tam dopływam kawałek jeszcze jakieś 100-150 metrów i będę musiał zawracać, bo już jest za płytko na mojego woblera, bo on mi tam będzie ciągał roślinność i nic nie poradzę. Ale teraz jak tam dopłynę, to sobie zrobię małą przerwę w pływaniu. Gdzieś tam sobie stanę z boczku, zjem coś, bo głodny jestem, herbaty się napiję i tyle, nie? No ale patrzcie, no kurde, za każdym razem jak jestem tutaj na jeziorze z trollingiem, a szczególnie tutaj w tym miejscu, w którym teraz trollinguję, to zawsze coś dostawałem. Dzisiaj kurde nic. Jestem trochę taki nie bardzo, no, zadowolony z tego. Pewnie, co?
Kiełbasę, witam. Żebym mógł doczytać to wszystko, co piszecie, to bym wiedział, o co chodzi z tą kiełbasą. Ale niestety ślepy jestem, światła za dużo i guzik widzę. Co tam się przejmie. Także wy sobie możecie pisać, ile wam wlezie. Siema wszystkim, cześć. Jesteś... Aż kurde, znika. Wędkarzem niedzielnym raczej tygodniowym. W niedzielę raczej nie jeżdżę na ryby. O, tego długiego komentarza to ja nie przeczytam już. To damy sobie spokój z tym. Później go odczytam. Super. Tak lub nie wiem. Zawiesił mi się ten, zgasł mi wobler. Muszę odłożyć na chwilę gdzieś komórkę i uruchomić woblerek. Nie wiem, jak ja to zrobię teraz. Może jakoś to się tam utrzyma. Dobra. Gdzieś wlazł w roślinność jakąś. Dziadyga, aha, bo już jestem na 3,6 metra. No to już teraz tak, teraz już tak będę miał. Może będzie mi się tutaj coś, jakaś roślinność haczyć. O. Dobra. Dobra. Możemy odpalać maszynę i płynąć dalej. Jestem. A co ja wam pokazywałem? Przepraszam, kurde. Myślałem, że pokazuję to. No ale tak się złożyło, że mi wobler zgasł, trzeba było go ożywić znowu. Pięknie jest. Jeszcze by było pięknie, jakby chociaż jakiś jeden mały, nawet malutki szczupaczek uderzył. No na razie nic z tego nie ma, ale spokojnie. Jeszcze mamy całą jesień na to, żeby coś z tej wody wydłubać. Niekoniecznie z tej. Zobaczcie, jak tu jest zajefajnie. No i co, wędka chodzi, wobler pracuje, wszystko jest ładnie, pięknie. Tylko, kurde, panowie szczupaki, tylko atakować, tylko brać. Nie ma się na co oglądać.
3,8. Kamera przeszkadza w tych widokach. Puścimy ten. Tu gdzie jestem, to ja jeszcze nigdy nie wróciłem bez ryby. A wygląda na to, że dzisiaj wrócę bez ryby, bo jak tak dalej pójdzie, to wracam na... Jadę, płynę na inne miejsce, na górki i tam sobie będę radził. Coś tu piszecie, spróbujemy to przeczytać. Gówno to widać. Szczupak teraz przy... Co? Przy brzegu stoi. Niekoniecznie. Bo tu zawsze jak pływałem, to też się dziwiłem. Też się właśnie zawsze dziwiłem, że prowadząc wobler po środku tego jak gdyby kanału, chociaż to nie jest kanał, to jest część jeziora, ale po środku tego rękawa, to zawsze brania miałem ze środka wody. Niezależnie od tego, czy to było jesienią, czy wiosną. Tu na tym miejscu. Czy nawet latem. Ale przy brzegu to jest dobra uwaga, ja na pewno dzisiaj jeszcze tam przy brzegu spróbuję, tylko to jak wrócę tutaj, jak już no, zgodzę się na tą dzisiejszą tutaj porażkę, nie? To sobie popłynę tam na górki, na taką bardzo płytką wodę. Tam jeszcze trochę porzucam, a potem jak wpłynę w tą taką zatoczkę, w której się woduje, to tam jeszcze przy brzegu oczywiście też porzucam, bo tam mam kilka takich miejsc pewniackich, nie? No ale na razie to... Na razie próbujemy trolling, bo ten trolling mnie nigdy nie zawiódł. Nigdy jeszcze. A dzisiaj będzie pierwszy raz. Chyba. Ale o, widoczek piękny jak... Nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja to widzę, jak wędka sobie drży. To znaczy, że wobler pracuje. Fajnie by było, jakby teraz się wędka wygięła w trakcie, kiedy jest live, ale na razie nic na to nie wskazuje, kurka wodna. Psia krew. No i zaraz będę miał koniec przejazdu, bo tam się zrobi płytko i zaraz będę haczył o roślinność. No ale tym razem sobie tam stanę trochę tego. Muszę trochę pojeść, bo już głodny jestem od rana. Dodałem ten.
Zgłodniało mi się. No nic, na razie nic. A tu jest czysta woda, tylko że słońce pada pod takim kijowym kątem dzisiaj. Nie przeczytam tak długiego komentarza, sorry, nie widzę tego. Ale woda jest czysta, widać dokładną pracę woblerów, można je sobie sprawdzić, zobaczyć, jak one tutaj pracują, jak one w ogóle pracują, jak one działają. To też ma swoje zalety w tak czystej wodzie łowić, bo wtedy wiadomo, co jest pięć, nie? Jak łowisz na różne przynęty, ja zawsze się zastanawiałem, jak te przynęty chodzą. To tu na jeziorze u mnie w Zachodniopomorskim można to zawsze sprawdzić pod warunkiem, że słońce troszkę wyżej stoi, bo ono już jest tak lekko opuszczone. Jest pierwsza godzina, powinno być idealnie nade mną, ale jest po ukosie i troszkę nie zawsze, nie w każdym miejscu widać dokładnie dno. Ale tutaj na tych 2-3 metrach, jak stoję nieraz, to widzę dno, widzę roślinność. Także taka jest czysta woda tutaj z jeziora Chłop. Zresztą czysta i smaczna, bo na jednym z filmów sobie ją tutaj popijałem. Nie wiem, czy to pamiętacie. Taki byłem mocny. <laughs> Dobra, dosyć tego. Jedziemy z widokami pięknymi. Nie mam statywu pod smartfona dzisiaj żadnego. To jak już dopłynę tam do końca, a już się zbliżam do takiej kładki granicznej, bo już tak zauważyłem, że od tej kładki to już jest tam za płytko na trollingowanie. To będę musiał zrobić przerwę w tej transmisji, ale tak jak mówiłem, dzisiaj będę się pojawiał tutaj co parę godzin na krótko, aczkolwiek postaram się jak najczęściej, o ile to będzie możliwe, o ile to będzie do wykonania, to jeszcze raz albo i dwa razy mnie tutaj dzisiaj zobaczycie na ekranie. Taki jest plan tutaj. Taki jest plan. No kurde, weź tam, huknij w tego woblera, no. No i nie chcę, no i koniec. Może w drodze powrotnej, bo ja już chyba się teraz będę pomału... Tak, pojadę tam na te górki, tam na górkach jeszcze popracujemy, trochę zakotwiczę się. Ale najpierw coś, tak jak mówię, najpierw coś tutaj zjem, bo tu jest taki jak gdyby spokój. Nie wiem, jezioro jest, po jeziorze Wieje wiatr, tak? A tu gdzieś jest jakiś fragment taki, że ten wiatr tu nie dociera i można sobie ze spokojem posiedzieć. Ja sobie wypiję herbatkę, zjem kanapkę i potem już ruszymy w drogę powrotną, także z trollingiem. Dopłynę do górek, tam porzucam, no także gdzieś tam do 15, bo dzisiaj chcę tak około 15 chcę zjechać z tego, z jeziora. Tak sobie zaplanowałem. A chmury się tutaj zaczęły. O, co to? Co to, co to, co to, co to? Tam jakieś zmiany są, żeby mnie tu nie pokropiło. O. No i nic, na trollingu też nic, ale tu zaraz mówię, już tak, o, ta kładka to jest taka graniczna, za chwilę się to zacznie wypłycenie, zaraz wobler mi zgaśnie, już nie będzie możliwości, żeby go dalej holować, bo właduje się w jakąś roślinność i będzie po zawodach, będzie po robocie. O tym właśnie mówiłem. A może jeszcze chwilę, może gdzieś tam się przemknął, gdzieś z boczku gdzieś dziabnął. Wiecie, że osy latają? Kurde, szlag by cię trafił, za kołnierz mało nie wleciała. No jeszcze dopóki mi wobler nie zgaśnie, to mogę tutaj z wami być. Jak już zgaśnie, to będę potrzebował rąk do roboty. Ale tu wieje, kurde. Tak to wszystko dzisiaj wygląda. Patrzcie, jeszcze pracuje ten wobler. A już jest 3, a bo tu weszliśmy na 3,5 metra. A to dobrze, chyba mi się, a, bateria mi się rozładowała, no szlag by. Dobra, jakoś damy radę jeszcze. Dokończymy tą transmisję, podłączę ją pod powerbanka.
Stary smartfon, słaba bateria. Dalej, kurde, pracuje wobler. No to niech pracuje, to ja płynę, dobra. Może tu się coś uwiesi. To jest 3,3 metra, ale już się raz zagięła. To jest efekt roślinności. No, także możecie się spodziewać jeszcze na pewno jednej, bo nie wiem czy dwóch jakichś tam krótkich transmisji, ale to już z innego miejsca, jak już wrócę tam na tą drugą część jeziora, to wtedy jeszcze się tam raz odezwę, zobaczymy, czy tam będzie więcej szczęścia niż tutaj, czy uda się coś tam złowić na tych góreczkach, nie? O, to już jest efekt roślinności. Przed chwilą widziałem, a teraz zgasła. Koniec baterii, koniec.